Tak, ten rosół na pewno się będzie pojawiał przed każdym meczem, z racji tego, że tego posiłku meczowego w dniu meczu no praktycznie nigdy nie zmieniamy.
Panie Tomaszu, pasków jeszcze nie ma, że piłkarze zjedli śniadanie, a dzisiaj wieczorem przyjazd, kolacja już menu gotowe na euro?
Tak, oczywiście, menu gotowe już naprawdę bardzo dawno, a teraz gotujemy, szykuję wszystko tutaj wspólnie z zespołem hotelu Sheraton Hanover Pelikan. Także wspólnie z kucharzami, z szefem kuchni szykujemy tą pierwszą kolację na rozpoczęcie tutaj pobytu w Hanowerze na miejscu. Oj, tutaj nie chcę za dużo zdradzać z racji tego, że troszeczkę to ma być niespodzianką też dla zawodników, jak przyjadą, ale mogę wymienić, że między innymi będzie jakaś zupa orientalna, pojawi się szarpana jagnięcina w takiej ciekawej postaci i zaakcentujemy troszeczkę tym, że się znajdujemy tutaj na miejscu, czyli sezon na szparagi. Niemcy słyną jakby ze szparag od dawna, także pojawia się krem ze szparek, do tego troszeczkę szpacli.
Bo w Niemczech, tak jak w Polsce, trochę zaczyna królować kebab. Rozumiem, że tutaj tego w menu nie będzie.
Nie. W naszym menu nie ma kebaba, aczkolwiek pojawiają się jakby takie różne formy, między innymi na przykład szarpana jagnięcina, czyli robienie takiego troszeczkę street foodu w lżejszej formie, bo nie będę ukrywał, że też inspiracje tworząc dania i potrawy dla kadry czerpię z różnych jakby zakątków świata i z różnych form podawania tych potraw. Między innymi też pojawiają się jakieś zdrowe formy różnego rodzaju street foodów i właśnie w takiej znajduje się kebab, tylko to bardziej traktujemy jako szarpaną jagnięcinę ze zdrowym pieczywem, zdrowymi dodatkami, z różnorodnymi.
Panie Tomku, ja chciałem zapytać, bo wiem, że przyzwyczaił pan do tego, że w dniu meczu, bo o mecz Polska-Holandia chciałem zapytać już konkretnie, co wtedy będą piłkarze jedli. Wiem, że przyzwyczaił pan do tego, że rosół z perlicy jest podawany. Czy tak samo będzie i tym razem i czy ewentualnie, no skąd ta perlica? Czy ona jedzie już teraz z Polski, już dojechała, jak to wygląda?
Perliczka jest ogólnodostępnym jakby produktem na całym świecie. Zgadza się, to jest menu w dniu meczu się nigdy nie zmienia. To jest takie menu, którego nie zmieniamy. Głównie jeśli chodzi o obiad, tak pojawia się ten rosół gotowy z dodatkiem perlicy czy naturalnej kury, czy kurczaka kukurydzianego. Chodzi głównie o smak i to, że to jest ptak, który no nie jest jakby jeszcze napędzony chemią, <laughs> jak to się mówi. I dlatego wyciągam z tego rosołu taki ciekawy aromat, wracający troszeczkę do tego smaku rosołu babci, czyli tych smaków dzieciństwa, gdzie dawniej gotowaliśmy z dodatkiem również dużej ilości warzyw i innego rodzaju mięs. I tak, ten rosół na pewno się będzie pojawiał przed każdym meczem, z racji tego, że tego posiłku meczowego w dniu meczu no praktycznie nigdy nie zmieniamy.
A to jest tak, że piłkarze mają jakieś swoje upodobania i na przykład, nie wiem, któryś piłkarz zażyczy sobie carbonarę i pan mu tę carbonarę ugotuje? Jak to wygląda?
Za ciężka carbonara.
Powiem szczerze, że przez te wszystkie lata już, bo dokładnie w tym momencie mi stuknęło 18 lat, czyli uzyskałem pełnoletność w kadrze i właśnie po 18 latach no, trafiam tutaj na kolejny turniej. Jest to niesamowita rzecz i poznałem jakby też te przyzwyczajenia również zawodników i to, co lubią, czego nie lubią i też pojawiają się również tego typu rzeczy, aczkolwiek no, staramy się robić zawsze No, różne lżejsze formy niektórych potraw, które są, kiedy jesteśmy o nie poproszone. Oczywiście jeśli w dniu meczu zawodnicy, zresztą to nie proszą, to są profesjonaliści, no umówmy się, nikt nie prosi o tego typu rzeczy w dniu meczu, to tak jak wspomniałem, ten posiłek w dniu meczu jest taki troszkę od lat niezmienny i tam praktycznie nic nie zmieniamy. Jeśli cokolwiek się pojawia, to bardziej pomiędzy jakby tymi dniami, które są pomiędzy meczem i kolejnym meczem, czyli mamy tam różnego rodzaju jakby odstępy czasowe i tutaj możemy sobie pozwolić na różnego rodzaju dania. I takie, jeśli są takie zachcianki, które możemy wspomnieć, które są dobre, zdrowe, to oczywiście jak najbardziej to spełniamy, jesteśmy w stanie to zrobić. Tak naprawdę, no ja jestem dla zawodników, jestem po to, żeby ugotować dla nich to, żeby im smakowało, ale no nie zapomnijmy o najważniejszej rzeczy i każdy z nas dobrze wie i oni też wiedzą, to są w 100% profesjonaliści, wiedzą, po co tu przyjechali i to nikt nie poprosi o w trakcie zgrupowania jakiegoś kebaba czy czegokolwiek innego, nie?
Może zaskoczą, może zaskoczą.
Nie, na pewno nie. To tak jak mówię, to są profesjonaliści, oni dobrze wiedzą, co mogą zjeść, ile mogą zjeść, jak mogą zjeść. Zresztą, no umówmy się, w obecnych czasach świadomość żywieniowa jest na bardzo, bardzo wysokim poziomie i każdy tutaj zwraca uwagę na to, jak się odżywia, co je, po to, żeby poprawić i wydolność fizyczną, i regenerację. To jest jeden z czynników, który na pewno pomaga w tym procesie.
A ja chciałem zapytać o obchód, bo jak spotkaliśmy się tutaj, to mówił pan, że w trakcie małego obchodu z dyrektorem do spraw logistyki, czy wszystko ok, jak wrażenia i czy tutaj wszystko dopięte na ostatni guzik, kran nie przecieka?
Gdy mówimy o...
Nie, wszystko dopięte na ostatni guzik. Ja mówię, że obchód z racji tego, że wczoraj przyleciałem około godziny 10 i już zaczęliśmy szykować jakby i posiłki, i rzeczy, tak żeby spinać jakby organizacyjnie to do tego przyjazdu, z racji tego, że za chwileczkę muszę biec na kuchnię i szykować już ten posiłek, który będziemy szykowali, czyli kolację. No, posprawdzanie towaru, ułożenie sal, różnego rodzaju rzeczy. Ten proces de facto zaczął się już dużo, dużo wcześniej, bo w momencie, gdzie hotel został wybrany, to ja już byłem tutaj wcześniej na tak zwanej site wizycie i wspólnie jakby ustalaliśmy plan, schemat działania, poruszania się zawodników, ułożenia sal. No i przede wszystkim menu, dostępność produktów. I oczywiście to nie jest tak, że jestem tu sam, ja tu jest sztab osób, które jakby odpowiadają za każdy drobny szczegół, który ty się zajmuje. No moim zadaniem jest odpowiedzialność za całe F&B, czyli za kuchnię i również za serwis, za te wszystkie rzeczy związane z jedzeniem i napojami i ze strony serwisowej i stąd jakby no troszeczkę tego jest, żeby to wszystko pospinać. Jak ja mówię, jadę na ten pierwszy strzał, żeby to sobie poukładać, odpalić, z racji tego, że no będzie to nasz dom przez najbliższe półtorej miesiąca, no to musi to fajnie funkcjonować.
Jeśli chodzi o posiłki w dniu meczowym, na pewno dużo już rozmawialiśmy o rosole, ale zastanawiam się, czy też jest tak, że to trzeba jakoś na przykład zbalansować wcześniej kalorycznie i tak dalej, to śniadanie musi być inne niż w innych dniach i tak dalej, czyli też są pewne jakieś rytuały.
Tutaj najważniejsze jest 48 godzin wokół meczu. Oprócz mnie jeździ z nami nasz dietetyk Wojciech Zeb, który również edukuje jakby zawodników pod kątem świadomości dobrego odżywiania i tutaj on też, jego rola tutaj duża, żeby edukować i rozmawiać z zawodnikami. Ale tak jak wcześniej wspomniałem, to są 100% profesjonaliści, oni dobrze wiedzą, ile mogą zjeść, na ile sobie mogą pozwolić. I tutaj jeszcze wsparcie ze strony dietetyka. Przepraszam, może odjedziemy, odejdziemy? Nie, przejedzie pan. <laughs> Kolacji by nie było, jakby mnie rozjechał, nie? <laughs> Słuchajcie, i tutaj to wsparcie ze strony dietetyka, no, też jest taką dodatnią rzeczą i tak jak wspomniałem, no to jest takie wykorzystywanie w 100% wszystkich możliwości, jeśli można sobie na to powiedzieć. Wracając do samego tego pytania, no, zaczynając od samych śniadań, no, wszystko wokół 48 godzin wokół meczu, już tutaj zwracamy uwagę na to. Przed meczem koncentrujemy się na tak zwanym ładowaniem węglowodanami. Tutaj pojawiają się różnego rodzaju produkty z dużą ilością węglowodanów. W dniu meczu również na tym się skupiamy. Te posiłki są bardzo, bardzo no, powtarzalne. Za każdym razem praktycznie ten posiłek w dniu meczu się nie zmienia.
Mówił pan, panie Tomku.
A którą kuchnię pan najlepiej wspomina z wszystkich wielkich turniejów?
Ale chodzi o rodzaj kuchni czy zaplecza kuchennego?
Nie, jakby o infrastrukturę, całość wrażenia i tak dalej.
<laughs> Szczerze powiem, powiem szczerze, że każda jest inna. Każda jest inna, każda coś innego wnosi. No tutaj pojawiają się różnego rodzaju różnice kulturowe niejednokrotnie. Patrząc wstecz na ostatnie jakby mistrzostwa, czyli Katar, szczerze powiem, że ja bardzo, bardzo pozytywnie odbieram jakby cały zespół kuchni, który tam był, wspierał mnie w tym w gotowaniu. Naprawdę fajnie mi się tam pracowało i szczerze powiem, wspólnie z zastępcą, bo z racji tego, że jeździ ze mną również, mam zastępcę swojego, osoba, która mnie wspiera jakby w kuchni, taka moja prawa ręka. I wspólnie jakby stwierdziliśmy, że ten Katar był naprawdę fajny pod względem takim zaangażowania pracowników i pomocy w kuchni, w tym, co tworzymy i gotujemy. I naprawdę fajnie się do tego przygotowali. Zresztą nie będę ukrywał, że widząc nawet tutaj po standardach hotelu Sheraton, to są standardy bardzo wysokie, także na pewno będziemy mieli dobre wsparcie.
Mówi pan o 18 latach w kadrze, pan też jako kibic futbolu czuje jeszcze jakąś gęsią skórkę przed turniejem, czy już tak totalnie na spokoju wszystko?
Za każdym razem jest to samo, za każdym razem nie można popaść w rutynę. Ja można powiedzieć od odpalania tych pierwszych dni, bo to są i zgrupowania, wyjazdy. Tutaj jesteśmy w tym momencie, za kilka dni znowu wyjeżdżam do kolejnego hotelu, żeby przygotować jakby hotel na drużynę w Hamburgu przed meczem, następnie później Berlin, później ten Dortmund. I szczerze powiem, że za każdym razem dzień przed moim wyjazdem pojawia się takie, jakby można powiedzieć, ściskanie delikatne w żołądku, bo tak naprawdę nigdy nie wiem, co zastaniemy. Tutaj nie, ja muszę jakby być w 100% skupiony na tym, jak to przygotować, jak to zrobić, z racji tego, że chcę to zrobić najlepiej, jak jestem w stanie.